Osiem drużyn zmierzy się w Młodzieżowych Mistrzostwach Polski Juniorów Młodszych w piłce siatkowej. Mecze możemy oglądać na hali sportowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kętrzynie jeszcze w piątek i w sobotę. Finał turnieju będzie w niedzielę o trzynastej trzydzieści.
To już niemal tradycja, że finały Mistrzostw Polski juniorów, czy juniorów młodszych, czy juniorek odbywają się w Kętrzynie, bo praktycznie co roku. Myślę, że dla miasta to jest wielkie wydarzenie, dla kibiców siatkówki, ponieważ to są adepci, którzy za chwilę będą bazą dla, dla seniorskiej siatkówki. I jak widać, jest dużo kibiców, dużo ludzi, którzy lubią, kochają siatkówkę w Kętrzynie.
Do rozgrywek zakwalifikowały się drużyny z Warszawy, Poznania, Gdańska, Rzeszowa, Jastrzębia-Zdroju i Częstochowy.
Te drużyny, które do tej pory najlepiej spisywały się, które awansowały. Myślę, że ten zestaw tych drużyn rzeczywiście pokazuje rozkład sił w tych rocznikach w Polsce. Aczkolwiek no, z mojej wiedzy, ponieważ mamy tutaj dosyć szerokie spektrum obserwacji, jeszcze dwa, trzy zespoły by się przydały, na przykład zespół z Olsztyna czy zespół z Wrocławia.
A T Jastrzębski Węgiel, Trefl Gdańsk, K S Metro Family Warszawa, Eko Team A Z S Sztolce Częstochowa, M D E K Warszawa, A K S Rzeszów, Enea Energetyk Poznań i U M K S Mos Wola Warszawa. To najlepsze drużyny szesnasto- i siedemnastolatków w Polsce.
Dla tych chłopców z rocznika dwa tysiące siódmego, ósmego czy nawet młodszych, którzy tutaj też występują, to są w tym momencie najważniejsze zawody w życiu. Oni przez to tutaj pokazują się, pokazują swoją wartość. Oni po prostu walczą o to, żeby wygrać tą rywalizację.
Jak ja patrzę na poziom juniorów młodszych, to, to serce rośnie. Naprawdę jest świetna praca Polskiego Związku Piłki Siatkowej, regionalnego, naszego warmińsko-mazurskiego, nad wychowaniem zdolnej młodzieży, jeśli chodzi o siatkówkę.
Spośród zawodników sztab reprezentacji Polski wybierze najlepszych graczy, którzy będą reprezentować nasz kraj na Mistrzostwach Europy.